Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, witajcie w kolejnym filmie, witajcie w kolejnym vlogu. Będzie to vlog łączony, wydaje mi się, że z dwóch dni, mam przynajmniej taką nadzieję, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Dzisiaj jest środa, siedemnastego lutego, godzina dziesiąta czterdzieści pięć. Ja już jestem ogarnięta, od rana poćwiczyłam, umyłam włosy, wysuszyłam, wyprostowałam, robię kawę, zjadłam nawet śniadanie, robię kawę i zabieram się do nagrania dla Was filmu stacjonarnego. I mam nadzieję, że ten film pojawi się w piątek, bo jest to coś specjalnego, coś, o co mnie prosiłyście i trzymam kciuki, żeby Wam się spodobało. Odkładałam troszeczkę to nagrywanie tego filmu, dlatego że na ulicy mamy dyskotekę. Sąsiedzi obok robią remont i od rana, od godziny siódmej jest stukanie, pukanie, piłowanie i to już jest od poniedziałku. Dzisiaj jest środa, znowu rano. Dzisiaj włączyli sobie jeszcze dodatkową muzykę, więc ekstra, będzie przyjemniej mi nagrywać. Czujecie tutaj sarkazm, prawda? No nic, zamknę drzwi, mam okna zamknięte i mam nadzieję, że troszkę uda mi się to wygłuszyć i nie będzie Wam to przeszkadzać w trakcie filmu. Sama go obejrzę, jak będę montować i zdecyduję, czy go wrzucać, czy też nie. Myślę, że jeśli wrzucę jakąś muzykę w tle, to może nie będzie tego aż tak bardzo słychać. Zobaczymy, ale powiem Wam, że no nie jest mi to na rękę. Specjalnie przekładałam to nagrywanie, bo w poniedziałek zaczął się remont, mówię spoko, remontujcie, dzisiaj nie nagrywam wtorek, no dobra, dzisiaj nie nagrywam środa, no już w końcu wypadałoby coś nagrać, bo w piątek film ma się pojawić. Przynajmniej tak sobie planowałam, że się pojawi. Jeśli nie, to zobaczycie tego vloga, chociaż ten vlog bym wolała, żeby się ukazał w poniedziałek. No nic, robię kawę i lecę nagrywać i zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Drodzy Państwo, stała się rzecz niesamowita, cisza w eterze, nic nie słychać, żadnego stukania, pukania, radio wyłączone, więc chyba skończyli pracę na dzisiaj. Ja nagrałam i początek był dość koślawy, nie szło za dobrze, bo jednak cały czas mi przeszkadzano i to dość skutecznie. Ale w końcu uparłam się, film powstał, więc jeśli go zmontowałam, jeśli byłam z niego zadowolona, to zapraszam tutaj i będzie dość długa pogadanka na temat moich włosów, na temat tego, mm, jakie produkty stosuję, opowiem Wam o mojej aktualnej pielęgnacji, co się zmieniło, bo zmieniło się dość sporo. Wy też zauważyliście tę zmianę, że jednak te włosy nie wyglądają tak, jak wyglądały kilka lat wcześniej, czy nawet rok wcześniej, więc zapraszam do tamtego filmu, bo myślę, że i mam nadzieję, że będzie przydatny. Ale chciałam Wam powiedzieć jeszcze o czymś, bo wróciłam do podkładu. Raczej nie wróciłam, bo myślę, że nie będziemy mm, codziennie razem, ale raz na jakiś czas wydaje mi się, że będę po niego sięgać i jest to nic innego jak Estée Lauder Double Wear. Przepraszam za to, że jest dość brudny, jeśli chodzi o skuwkę, ale ym, jest to ten najbardziej rozsławiony Double Wear i niestety pompka mi się troszeczkę zacina, a pompka kosztuje, trzeba ją w ogóle osobno kupować, kosztuje pięć funtów, czyli jakieś dwadzieścia pięć złotych, więc myślę, że odżałuję i kupię, bo mam jeszcze jedno opakowanie nieotwarte, bo w pewnym momencie porzuciłam ten podkład i stwierdziłam, że nie będę go używać, ale z racji tego, że ostatnio mam dość sporo niedoskonałości i chciałam je zakryć, to sięgnęłam po ten podkład i było takie wow, on naprawdę kryje. On jest bardzo, bardzo kryjący, totalnie kryjący, wszystko Wam przykryje. I um, jeśli nie chcecie mieć efektu maski, bo wiem, że są takie zarzuty pod jego, e, pod jego kątem, to musicie po prostu dobrać odpowiedni dla siebie kolor. Ja mam jeden N dwa Ecru, czyli taki sam kolor jak w przypadku Estée Lauder Double Wear Light, tej lżejszej wersji, i powiem Wam, że jestem zadowolona. Całkiem dobrze to wygląda. No teraz mam też sztuczne światła, więc mam nadzieję, że no, będziecie mogli zobaczyć, jak to wygląda przy normalnym świetle. Ale oprócz tego, że delikatnie mi się teraz błyszczy twarz, ale w sumie nic do tego nie mam, tak chociaż wygląda dość naturalnie, to kryje, kryje, kryje i to bardzo, bardzo dobrze. Więc jeśli szukacie czegoś takiego, to myślę, że Estée, Estée Lauder Double Wear daje radę. Um, chociaż na dłuższą metę nie mam zamiaru go używać codziennie, z tego względu, że jest jednak ciężki, a przez to, że będzie ciężki, to podejrzewam, że będzie również zapychający, a to będzie wtedy błędne koło, bo jednak chcę przykryć te niedoskonałości, będzie ich coraz więcej i nie będziemy się zgrywać, więc staram się robić sobie również dni bez makijażu, kiedy mogę nałożyć tylko pielęgnację i walczyć z tym, co mi się na przykład tutaj zadziało albo tutaj zadziało, tutaj, tutaj delikatnie przybija, ale oprócz tego nie mogę mu nic zarzucić, bo naprawdę wygląda całkiem, całkiem ładnie. A jeśli zastanawiacie się, co mam takiego na oczach, to jest to Tartelette in Bloom i stwierdziłam, że u mnie jednak ładnie wyglądają takie chłodne odcienie, chłodne, chłodne cienie, o tak. I całkiem ten makijaż mi się dzisiaj akurat podoba. No, także film nagrany, biorę się za montaż, bo chciałabym, żeby w piątek był na kanale dla Was dostępny. Zobaczymy, co z tego wyjdzie i czy Wam się spodoba. Jestem ciekawa. Mam nadzieję, że będzie przydatny. Dzwonię do mamy, bo mi skutecznie też przerywała nagrywanie, ale nie odebrałam. Zła ze mnie córka, bo chciałam najpierw skończyć, nagrać i wtedy jak już skończę, to mogę porozmawiać. Więc się nie odrywałam. No i muszę oczywiście to wszystko pochować, a jest co. Muszę jeszcze to spisać, bo będziecie mieli w opisie nazwę każdego produktu, o którym wspomnę, więc jeszcze sporo pracy przede mną, ale jestem zadowolona, bo jednak materiał został nagrany. Zobaczymy tylko, jak to będzie wyglądać. Także teraz lecę. Wypiłam również kawę, więc czuję się dobrze. Działam dalej.
We asking never in asking like We asking never in pain, ask why we.
Film mi się renderuje. Wyszło mi ponad trzydzieści minut gadania o włosach. Ale myślę, że będzie ciekawie. Zmontowałam, zapytałam Was też na Instagramie, czy chcecie obejrzeć taki film, taki długi film, powinnam dodać. Piszecie, że tak, więc renderuję. I w międzyczasie pokazuję Wam moją stylówkę po domu. Proszę bardzo. Bluza Primark z Kubusiem Puchatkiem, kolejna w tym klimacie i tym razem jest zielona. I muszę Wam powiedzieć, że ta butelkowa zieleń wydaje mi się, że dość do mnie pasuje. Ona jest w ogóle oversize'owa, taka troszkę tutaj większa i krótsza. Nie wiem, czy kogokolwiek będzie to interesować, ale powiem Wam, że jest mi tak wygodnie, że postanowiłam, że Wam pokażę. W co jestem dzisiaj ubrana. Mam na sobie również dresy i oczywiście białe skarpetki. Białe skarpetki to u mnie jest must, chociaż ostatnio przekonuję się do kolorowych. A jeśli chodzi o dresy, to jest również Primark i też są mega wygodne. Jest taka stylówka na dzisiaj, idealna do pracy w domu. Pomyślałam, że jeszcze szybko pokażę Wam, jaki piękny bukiet róż dostałam na walentynki. Nie stoi na środku. O, tak lepiej. I są cudowne, ale dzisiaj jest środa, czyli minęły trzy dni od kiedy ten bukiet dostałam i zobaczcie, z tej strony już niektóre kwiatki jedną, więc jest mi mega przykro. Dlatego też z tej strony stoją te ładniejsze, żeby nie widać było, że z tyłu są jakieś niedociągnięcia. Jest cudowny, jest tutaj trzydzieści czerwonych, pięknych róż. No mega, mega. Ja uwielbiam dostawać kwiaty. Dajcie znać, jak to jest u Was. No kwiaty. Ja lubię kwiaty, widzicie, że ja lubię roślinki, lubię kwiaty w domu, cięte również, więc jak najbardziej przyjęłam z przyjemnością. Jest już dużo, dużo później, jak widzicie mamy sztuczne światło, a ja usiadłam na kanapie i mam zamiar chociaż tak z pół godziny poczytać. I mam tutaj książkę, którą ostatnio chyba we vlogu również Wam pokazywałam, ale nic o niej takiego konkretnego nie powiedziałam. Jest to Julian Musso, Central Park. O niej powiem Wam troszeczkę więcej za chwilę, bo najpierw chciałam Was zapytać, jak tam Wasze walentynki? Co ciekawego robiliście, jak je spędzaliście? Czy zaskoczyliście jakoś swoją drugą połówkę? Jestem bardzo ciekawa. Wiem, że są obostrzenia, że nie można wyjść do żadnej restauracji czy knajpy, ale mimo to, tak jak mówiliśmy Wam w Q and A, my na przykład spędzaliśmy ten dzień oczywiście, że w domu. Zrobiliśmy obiad, kolację i u nas już od kilku lat robimy jedno i to samo danie, czyli klopsiki, takie pulpeciki z sosem pomidorowym, z makaronem spaghetti. A robimy to dlatego i tylko i wyłącznie dlatego, że jak byłam mała, oglądałam bardzo namiętnie kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt razy Zakochanego Kundla, jeszcze na kasetach V H S, bajka Disneya, i tak mi to zapadło w pamięć, jak tam pieski właśnie jadły te klopsiki z makaronem, z tym sosem pomidorowym i według mnie jest to najbardziej romantyczne danie ever.
Dlatego też chciałam Was zapytać, jakie dla Was jest najbardziej romantyczne danie i co Wy przygotowujecie właśnie, czy na walentynki, czy na randkę, czy na rocznicę. Jestem bardzo ciekawa i może mnie zainspirujecie, abym następnym razem zrobiła coś innego. Bo też chyba wspominaliśmy Wam, że my często robimy sobie takie randki w domu, żeby po prostu nie wiało nudą, bo naprawdę można stracić ochotę do życia siedząc non-stop w domu, więc staramy sobie ten czas jakoś urozmaicać. Więc koniecznie, koniecznie mi napiszcie, jak spędzaliście walentynki i jakie danie jest najbardziej romantycznym daniem według Was, bo u mnie top of the top spaghetti z sosem pomidorowym i pulpecikami. To jest po prostu must. Jeśli chodzi o tę książkę, to jest to thriller, taki kryminał, no w sumie bardziej kryminał niż thriller. I mamy tutaj dwóch głównych bohaterów. Ja jestem, no już tak w jednej trzeciej. Dwóch głównych bohaterów, Alice, jeśli się nie mylę, i Gabriela. Gabriel jest, teraz żeby wam nie skłamać, jeśli dobrze pamiętam, Amerykaninem? Alice jest na pewno Francuską i oboje budzą się w Nowym Jorku, przypięci do siebie kajdankami i nie wiedzą, co się stało ostatniej nocy. W ogóle tutaj opis jest dobry. Um, gdzie to jest napisane? O, Alice i Gabriel nie pamiętają wczorajszej nocy, ale długo o niej nie zapomną. I nie chcę wam za bardzo spoilować, ale już sam początek naprawdę intryguje i zachęca do tego, aby poznać tę historię. Naprawdę wciąga. To jest książka taka nieodkładalna, mimo że jest tam kilka takich nielogiczności, nieścisłości, to jednak bardzo mi się podoba. Przez tę książkę się płynie, świetnie się przy niej bawię i mam nadzieję, że będzie tylko i wyłącznie lepiej. Na pewno dam wam znać, co myślę, jak już skończę ją czytać, czy polecam, czy też nie, ale w tym momencie, no, powiem wam, że nie mogę się doczekać, kiedy po nią ponownie sięgnę i kiedy mogę zacząć ją znowu czytać, bo mega mi się spodobała. I w ogóle tego autora Giulio Musso zaczynam lubić coraz bardziej i mam nadzieję, że za jakiś czas będę miała okazję chwycić po więcej książek, które wyszły spod jego ręki. Chociaż mm, też taka ciekawostka, no niestety w Anglii jakoś nie mogę się natknąć nigdzie na angielskie tłumaczenie, bo to jest francuski pisarz i jak googlowałam, to jest kilka miejsc, gdzie można tę książkę kupić po angielsku, ale książka kosztuje jakieś piętnaście dwadzieścia funtów, no horrendalne ceny, więc tyle nie będę płacić, jak za tę dałam jakieś trzydzieści złotych. Wiecie, że mam ten swój projekt dwadzieścia jeden książek na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, a ostatnio kupiłam też książkę Bridgertonowie, bym chciała ten Giulio, um, więcej przeczytać książek Julian Musso, I zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy. Chociaż te książki w projekcie no mnie też kuszą, bo to są takie książki, które bardzo chciałabym przeczytać i które są już na mojej liście od jakiegoś czasu i zalegają mi tutaj w biblioteczce. Dlatego też w tym roku mam zamiar kupić tylko dziesięć książek. Nie wierzę, że to mówię na głos, ale naprawdę. I zainspirowała mnie do tego Magda z blogu, z blogu delishi kropka p l. Podlinkuję Wam na dole. W ogóle świetny blog, zapraszam. I myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, bo jednak dużo książek zalega mi na tej biblioteczce, też ją widzieliście, dużo książek mam nieprzeczytanych i w tym roku chcę więcej przeczytać i mniej tych książek kupić. Taki jest plan, zobaczymy, jak wyjdzie. Central Park jest naprawdę, naprawdę fajna i chętnie bym sięgnęła po inne książki tego autora. Jeśli czytaliście jakieś inne, to dajcie znać, co myślicie, czy Wam również się podobają, czy też nie. Ja przeczytałam Dziewczyny z Brooklynu, to jest druga książka i słyszałam, że są jeszcze lepsze, więc nie wiem, mam nadzieję, że w przyszłości sama się przekonam. A teraz pół godziny dla mnie.
Asking never in, ask why we asking never in, ask why we asking never in, ask why.
Czy ja wspominałam, że lubię mieć przygotowane obiady już tak na przyszłość? Proszę bardzo, pierogi z kapustą i grzybami po raz trzeci i ostatni. Nie w tym roku, bo w grudniu znowu się pojawią. Ja lubię takie delikatnie przypalone, nie wiem jak wy. Marcinie?
Mhm.
Smakuje?
Cremated. <laughs>
Boże, może być. Także smacznego.
Why we asking never in, ask why we
Hej, witajcie w czwartek, mamy kolejny dzień, jest rano. Za chwilę idziemy na zakupy, ja czekam na Marcina. Jak widzicie, jestem w samochodzie, pada, pogoda jest beznadziejna, ale jest na plusie, mamy około dziesięć stopni, więc u nas idzie wiosna. Zobaczymy, co będzie się działo tego dnia. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. I e, dzisiaj jest dzień beztreningowy, więc mam odpoczynek i cieszę się bardzo. Powiem Wam, że teraz staram się wstawać o szóstej rano i jakoś mi to wychodzi. Nie jest źle, wstaję przy pierwszym budziku. Telefon odłożyłam sobie na drugi koniec pokoju, także muszę wstać od rana i potem już się nie kładę. I powiem Wam, że to nie jest zły pomysł. Polecam, jeśli macie problem ze wstawaniem. A ja teraz czekam. Czekam, czekam, czekam. Mam nadzieję, że długo to nie będzie trwać. I powiem Wam, że mam ochotę na kawę. Tak, kawa by się przydała. Jesteśmy po zakupach. Została nam tylko Asda. I proszę, dzisiaj pora na Starbucksa.
Starbucks.
Starbucks. Mają honeycomb latte. Bardzo dobra, bardzo dobra. A ty, Marcinie, co masz?
Ale chyba masz ten syrop nawet taki w domu, ale co tam?
No mam, ale to jest inaczej w Starbucksie smakuje.
Kawa w domu tak nie smakuje, tak? Mimo że jest jakaś o wiele lepsza niż ta.
No, no trochę inaczej smakuje. No więc jeszcze jedziemy do Asdy, był już Lidl, był polski sklep. Pora na kawkę. Marcinek, co tam masz y, z Lidla, bo ty jesteś Januszem i nie wydajesz takich pieniędzy.
Ja jestem Januszem. Ja, ja lubię ten. No po co mam dwa funty wydać na ciastko w Starbucksie, jak takie samo mogę kupić w Lidlu za trzydzieści dziewięć pensów? No proszę cię.
Widzicie, a że byliśmy w Lidlu, to jeszcze ciasteczko.
Takie samo. Dosłownie takie samo. Proszę.
Dziękuję. Najlepsze ciastka ever. Tak a propos tego, że ja jestem dobra na diecie, nie? <laughs> Cóż, no a jak mus, to mus. Tak? A ty co masz? Tego swoje?
Ja nic nie mam, ja jestem na diecie.
Jasne. Mam drożdżówkę.
Nie mam drożdżówki, mam takie budyniem i dżemem jakimś jagodowym czy czymś.
Ciasto francuskie z jagodami. Hmm, także tak. E, smacznego.
Smacznego.
Jak widzicie, wróciliśmy i mamy nasze zakupy na najbliższe dwa tygodnie albo i więcej. Cieszę się bardzo, bo to znaczy, że do końca maja nie muszę chodzić na żadne zakupy. Kciuk w górę dla mnie. I później pokażę Wam, co jeszcze kupiłam. Niestety złamałam obietnicę daną samą sobie i skusiłam się na roślinkę. Ale tylko jedną, malutką. I w sumie Marcin mnie do niej namawiał, więc nie ma tego złego. I jeszcze Wam pokażę coś później, jeśli będę pamiętać. Mam nadzieję, że tak. Bo teraz biorę się za obiad. Jest godzina czternasta trzydzieści jeden, a ja robię lasagne. A z racji tego, że przepis znam na pamięć, chyba to jest jedyny przepis, jaki tak naprawdę znam na pamięć i potrafię to zrobić zamkniętymi oczami, to szybko się ogarniam i gotuję, bo jesteśmy bardzo, bardzo głodni, a po kawie <laughs> mam tyle energii, że nie ma problemu. Jeszcze dodatkowo słonko wyszło, jest przepięknie. Padało cały poranek, a teraz jest bardzo ładnie, więc super. Słoneczko jest, jest widno, można gotować.
Never in pain,
Obiad już jest w piekarniku, więc w międzyczasie zrobię Wam food haul. Oczywiście musiałam pobrudzić się podczas gotowania. I otwierając puszkę pomidorów, cały sos E, niestety wylądował na mojej bluzie. Za chwilę włożę ją do pralki, ale e, wcześniej szybki food haul, żeby z tradycji stało się zadość, więc zakupy na dwa tygodnie. Już Wam pokazuję, co takiego mamy. Widzę, Marcinie, pięknie zrobiłeś e, taką górkę. <laughs> No, nieźle, nieźle, nieźle. I tak, co tutaj ciekawego jest? Będę też w, w międzyczasie mówić, e, co mam zamiar zrobić z tych oto produktów. Jeśli lubicie food haule we vlogu, to oczywiście kciuk w górę. A teraz od początku. Mamy jajka, mamy szynkę, kapusta kiszona, będzie bigos! Tak, będę robić bigos z kapustą oczywiście i grzybami i śliwkami, taki wigilijny trochę. E, mam dużo natki pietruszki na sok z pietruszki i z jabłka, którego dawno nie było. Znowu kapusta kiszona, dwa kilogramy wystarczy. Rukola. Dalej, mam ogromną ochotę na te płatki Chocapic. Ta smak dzieciństwa. E, jabłka, dwa kilogramy mąki, bo uwaga, uwaga, Marcin będzie robił pączki. Zostały drożdże. Pozdrowienia dla mojej mamy, jak są drożdże, muszą być pączki. Więc jeszcze zrobię jedną porcję. Tutaj mamy serek śmietankowy, śledziki, paprykę, ogórek, masło, jabłka, banany, maliny na owsiankę, na śniadanie z malinami i gorzką czekoladą. Uwielbiam, to jest owsianka kokosowa, genialna. W sumie Marcinie nie wzięliśmy żadnego mleka chyba, ale powinniśmy dać radę. Kiwi, też miałam ogromną ochotę, cytryny do mojej wody z cytryną od rana. Mamy też ziemniaki, e, pomidorki, winogrona. Mam ogromną ochotę w ogóle na jakieś owoce. Nieźle, nieźle. Mamy mozzarellę, więc będą kanapki z pomidorkiem, z mozzarellą i z bazylią, takie a la caprese. Najlepsze papryczki ever, nadziewane serem mozzarella, jeśli się nie mylę. Dalej, majeranek i koperek, śliwki suszone na bigos, ogórki kiszone, śmietana, śmietana dwunastka, śmietana osiemnastka, dwa kefiry, ryż do mojego dorsza z ryżem ze szpinakiem. Mamy jeszcze szpinak mrożony, ale już jest w lodówce, w zamrażarce raczej. Mamy też bulion drobiowy, budyń razy dwa. Jaki wziąłeś? Śmietankowe? Mogą być. Kolejno dżem z truskawki i jeszcze gdzieś powinien być, aha, jest. Zobaczcie, dżem jabłkowy, idealny na naleśniki, więc rano na pewno w jakiś dzień się pojawią. Ketchup włocławski, najlepszy jak zawsze. A, to jest twoje, tak? Muesli bars.
Kukurydza. I tutaj jeszcze mamy jakąś chemię. Płyn do płukania ust Colgate. Nowy płyn. Zobaczyłam, że jest. Comfort, bardzo go lubię. Znaczy nie ten, ale lubię z tej serii, więc wypróbuję nowy zapach. Mamy dwa oleje. Do tego cukier puder, soczki z pomarańczy, z pomarańczą, z pomarańczy i mango. Tak jest. Pomidory krojone razy dwa. Mhm. Syrop klonowy, bo będą, drodzy Państwo, Maciej będzie gotował brzuszki. Mhm. Uwielbiam. Mamy jeszcze mięso mielone na kotleciki. Makaron, jakiś inny był dostępny w Lidlu, wygląda całkiem nieźle, więc też jeszcze wzięłam. Cebulka. I to wszystko. Dziękuję bardzo. Zostało sześć. Za pięć minut mamy obiad. Także tak to wygląda. Chowamy szybciutko i za chwilę jemy. Może Wam się wydawać, że co vlog zajmuję się roślinkami, ale nie do końca tak jest, tylko po prostu vloga nagrywam raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu, w zależności jak ten mój tydzień wygląda. I dzisiaj widzę, że te kwiaty, te rośliny naprawdę potrzebują tego, aby się nimi zająć, więc wyjęłam nożyczki, za chwilę będę obcinać niektóre liście, bo niestety <sighs> niektóre potrzebują takiej głębszej pielęgnacji, oraz wyjęłam biohumus. Ten płyn mi polecałyście, pisałyście, że jest niesamowity, że powinnam wypróbować, więc kupiłam. I wyjęłam go z moich zapasów i stwierdziłam, że najwyższa pora, aby coś takiego dodać, bo w końcu niedługo wiosna. Ja już tę wiosnę czuję. Dzisiaj wyszło piękne słońce, no padało, ale powiem Wam, że to był taki wiosenny nawet deszcz. Um, ale to chciałam Wam pokazać. Przede wszystkim są dwie rzeczy. Już Wam pokazuję. Jak widzicie, kupiłam roślinę. Jest to Sansevieria. No nie mogłam sobie odmówić, jest piękna. Kiedyś te roślinki mi się nie podobały. One po polsku nazywają się języki teściowej. Sansevieria Laurenti kosztowała sześć funtów. Kupiłam ją w Aździe w przepięknej w ogóle osłonce. I to jest druga Sansevieria w kolekcji. Mam zamiar zrobić taką ładną kompozycję w sypialni właśnie z tym rodzajem roślin, więc druga do kolekcji. Mam nadzieję, że będzie ich więcej. I jeszcze druga rzecz, druga roślinka, którą chcę Wam pokazać w ogóle, spójrzcie, ta alokacja ma tylko jeden liść, ale jestem z niej dumna. Jeden liść przeżył. Miejmy nadzieję, że na wiosnę wypuści więcej. Chciałam Wam pokazać monsterę, bo jak widzicie, no mamy tutaj przepiękny, idealny liść. Pierwszy, drugi, tutaj zaczyna, o, nie wiem, czy to będziecie dobrze widzieć, tutaj rozwija się trzeci, ale dzisiaj wracamy z zakupów, ja takiej się przyglądam, patrzę, a tutaj proszę, monstera wypuszcza kolejny i jeszcze z tej strony, jak się przypatrzycie, To jest jeszcze jeden, czyli przez ostatnie dwa miesiące wypuściła, wypuszcza pięć nowych liści. Nie wiem, o co jej chodzi, bo mam z nią taki problem, że te liście na dole, one zaczynały, zaczęły opadać, więc e, jeśli Wam coś takiego się przytrafiło, to koniecznie dajcie mi znać, o co jej chodzi. I dodatkowo te mniejsze listki, które są na dole, szczepki troszkę żółkną, więc mm, nie wiem, nie wiem, o co chodzi. Za chwilę zmierzę jej wilgotność podłoża, dołożę troszkę biohumusu, podleję ją i mam nadzieję, że odbije. Te liście są przepiękne, wypuszcza nowe, ale na dole coś się dzieje. Więc jeśli coś takiego Wam się przydarzyło z Waszą monsterą, to koniecznie, koniecznie dajcie mi znać, bo ja ją uwielbiam. Ona w ogóle jest z Ikea i jestem w szoku, jak bardzo mi się rozrosła w ciągu roku. To jest niebo a ziemia, bo rok temu wyglądała całkowicie inaczej. Ona była malutka, nie wiem, czy pamiętacie, ale naprawdę była malutka, a w ciągu roku wypuściła siedem z osiem liści i teraz mam już kolejnych pięć, tylko coś z tym dołem dzieje się nieciekawego. Także jeśli macie jakiekolwiek pomysły czy rady, to dawajcie znać. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że nie mogę się doczekać, kiedy będą już otwarte sklepy, jakkolwiek to brzmi, ale mam ochotę jechać do Ikea, bo ostatnio przeglądałam ich stronę i mają tam przepiękne rośliny i mam nadzieję, że trafię na te okazy, które mam na swojej liście i one teoretycznie są dostępne na stronie, ale niestety online ich nie, nie można kupić i trzeba pojechać bezpośrednio do sklepu, więc czekam i mam nadzieję, że jakoś w marcu się w końcu wybierzemy, że ten lockdown, te obostrzenia troszeczkę zelżą, zelżą? Czy jest takie słowo? Troszeczkę mm, zostaną zniesione i będziemy mogli do Ikea się przejechać. No, bardzo bym chciała, bo już no nosi mnie, żeby kupić kolejne roślinki. Tak bardzo je lubię. Więc biorę się za podlewanie, nawożenie, podcinanie, sprawdzanie. No powiem Wam, że jest to relaksujące jak dla mnie zajęcie. No dobrze, pora się już z Wami pożegnać. Ogarnęłam roślinki, zrobiłam im takie domowe mini spa. Wyglądają o wiele lepiej, chociaż nie było aż tak źle. I też przy okazji ogarnęłam ten bukiet. Wyrzuciłam wszystkie uschnięte róże, zostawiłam tylko te, które wyglądają całkiem nieźle. I powiem Wam, że prezentuje się ten bukiecik jeszcze znośnie. Nie mogę narzekać, naprawdę nie jest źle i cieszy mnie. Na maksa mnie cieszą te czerwone róże, mega mi się podobają.
Mam nadzieję, że ten vlog nie był nudny, że Wam mimo wszystko się podobał. No zobaczę, jak to będzie podczas montażu. Dajcie koniecznie znać, co tam u Was słychać, czy wszystko dobrze, jak nastroje. Ja wyczekuję wiosny, tak jak widzicie, jak słyszycie, ale naprawdę jest spoko. Nie jest źle, jestem pozytywnie nastawiona i mam nadzieję, że będzie tylko i wyłącznie lepiej. Samopoczucie też dopisuje, humor również. Lecę zmywać ten makijaż, bo jak widzicie już, no, nie wygląda to dobrze, no ale w końcu wstałam dzisiaj o szóstej, od szóstej, od siódmej mam go na twarzy, a już mamy, no, prawie dwudziestą, więc najwyższa pora e, wziąć kąpiel, więc lecę, z wami się żegnam, dziękuję ślicznie za oglądanie i do zobaczenia w moim kolejnym filmie już niedługo na moim kanale. Na razie, pa!